Zobaczcie, jak to wygląda. To jest, mi się wydaje, najlepsza opcja z tego roku na YouTubie na podanie jajek na Wielkanoc. Nakładamy to taką dużą łyżką, żeby ten sos spod spodu cały zabrać i nałożyć sobie na talerz. Jest to po prostu przepyszna rzecz. Witam serdecznie, dziś Wam pokażę sposób na podanie jajek. Myślę, że ten sposób Wam się bardzo spodoba, bo nie jest to zwykła sałatka, a jest to naprawdę coś więcej. Więc ja Was już zapraszam na film. Potrzebujemy na początek tak, cztery jajka, miskę. Te jajka zetrzemy sobie na dużych oczkach. Ok. Teraz na tych drobnych oczkach zetrzemy sobie rzodkiewki. Ja tutaj mam cały pęczek rzodkiewek, przepraszam, ja tutaj mam dwa pęczki rzodkiewek, ale będę potrzebował w tym momencie tego połowę, więc ścieram na tych drobniutkich takich, zobaczcie, jak do twardego sera. To nam zastąpi y, cebulę. Nie będzie to takie ciężkie, ten sos, ta sałatka, na których te jajka będą spoczywały. Ok, myślę, że te parę sztuk w zupełności wystarczy. Teraz do tych jajek i do tych rzodkiewek dodajemy dwie puszki tuńczyka. I to jest tuńczyk w sosie własnym, nie jest to w żadnym oleju, niczym takim. Ok, tuńczyka odkładamy. Następnym prostym składnikiem będą orzechy włoskie. Ja ich potrzebuję po prostu garść tych orzechów, taką większą. I możecie sobie zrobić to w malakserze, możecie to sobie zrobić w moździerzu. Moje dzieciaki już śpią, więc ja to sobie muszę pociąć nożem po prostu. No i teraz orzechy tak drobno pokrojone. Można jeszcze drobniej, jeśli ktoś chce. Przykładam do miski. Do tego idzie koperek. I koperek kroimy naprawdę bardzo drobno. Ok. I dodajemy go tutaj jeszcze. Więc teraz tutaj dodaję dwie łyżki majonezu.
No, trochę rozpusty dodam trzy łyżki, będzie więcej. I od razu e, serek, mam tutaj taki serek łaciaty z chrzanem. Już Wam powiem, jaka nazwa, żebyście nie musieli tego szukać. I mam go tutaj dokładnie sto pięćdziesiąt gramów. I weźcie ten z chrzanem, właśnie ten z chrzanem jest bardzo dobry do tego. Też go tutaj dodaję. Dokładam jedną łyżeczkę jeszcze oprócz tego chrzanu. Oczywiście musimy to posolić. Na początek dwie szczypty, później to spróbujemy. No i musimy to wkręcić jeszcze troszeczkę pieprzu kolorowego lub też czarnego. Ja mam kolorowy akurat. Dobra, teraz musimy to wszystko dokładnie wymieszać. Zrobić taką pastę jakby. I to w sumie jest taka pasta jakby na kanapki. Można też sobie chleb tym posmarować, czy bagietkę czosnkową. No super sprawa. Okej, tak wystarczy. Teraz spróbuję na smak. Mm, jeszcze troszeczkę soli, ale smakuje to wybornie. Pyszne to jest. Mm. Teraz biorę jakieś płaskie naczynie. Może to być jakiś półmisek. Ja mam taką, taką do tarty zapiekania, taką, taką foremkę, którą często używam właśnie do sałatek. No i całą tą naszą pastę, czy, czy, czy sos sałatkowy, jakby to nazwać, wysypuję właśnie na tą, na tą formę i rozprowadzam. Ok. Odstawiam, bo to jeszcze nie koniec. A teraz mam tutaj te wspomniane rzodkiewki, że mam ich troszeczkę więcej. Ścieram wszystkie na tarce. Ok, rzodkiewki mam starte. Biorę z powrotem naszą bazę do mojego przepisu i rozsypuję tutaj po wierzchu właśnie te rzodkiewki, ale też nie za dużo. Rzodkiewka jest dosyć mokra, więc żeby nam się to tutaj nie rozwodniło za bardzo.
Ja myślę, że coś w tym stylu. Tak to będzie wyglądało. Odstawiam i następny składnik. Tu jest następny składnik, a to są po prostu te jajka, które są tutaj bardzo istotne. Biorę po prostu takie jajeczko i przecinam w ten sposób. No i układam jedno obok drugiego, ale nie za blisko, że jak się to będzie nabierało łyżką, żeby każdy dostał tego, wiecie, tego sosu spod spodu, bo to jest naprawdę bardzo dobre. No i zobaczcie, tak to wygląda, ale to jeszcze nie koniec. Jajek ugotowałem piętnaście, troszeczkę za dużo, ale to nic, jajka się zużyje, bo to jajka wiadomo wszędzie pasują. Fajnym dodatkiem też tutaj będzie szczypiorek, to podkreśli jeszcze fajnie po prostu te wiosenne kolory, które powinny już teraz panować na naszych stołach. Drobno nakroję i ładnie posypię, ale to jeszcze nie koniec, więc zostańcie ze mną do końca. Będzie jeszcze jeden fajny składnik. Idą święta, zróbmy sobie naprawdę coś, coś pysznego, coś, czego się nie robi codziennie, raz na jakiś czas. Okej, posypię to ładnie, cyk, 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 to pięknie będzie wyglądało. No i teraz ostatni składnik, który tutaj będzie się znajdował. I ten ostatni składnik to jest kawałek sera Cordon Bleu z niebieską pleśnią i jego po prostu na dużych oczkach tak zetrzemy. Możecie użyć sera feta, możecie cokolwiek innego użyć, jakiegokolwiek innego sera, ale ja myślę, że ten tu jest świetny. Wystarczyło naprawdę trochę, on też nie jest drogi, także ze spokojem możecie go sobie zakupić. I tak to pięknie wygląda. Ja Was zapewniam, że to jest przepyszne. Ja już próbowałem samej tej sałateczki spod spodu. Jest naprawdę genialna. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.